Muszę uratować Juliana. Gadaj, gdzie on jest!
No słuchaj, szef kazał cię przepadnąć, to ja cię przepadam. Nie gniewaj się na mnie.
Nie, właśnie się gniewał.
No ale nic nie poradzę, bo nie mam czasu na wyjaśnienia.
Ocalę cię, wasza wysokość! Królu Julianie!
Przyjmuję twoje przeprosiny za opuszczenie mnie.
Ja cię nie przepraszałem, ale z przyjemnością to zrobię. Królu Julianie, ja tylko...
Nic nie mów. Tylko pójdź w me ramiona.
Dzięki, królu Julianie.
Okej, już dość. Zasada pięciu sekund. Wracajmy do domu.
Świetny pomysł. Nudno tu u tych szczurów, ale pomogłem im rozkręcić królestwo. Król Janek już spokojnie poradzi sobie beze mnie. Hmm.
Zbudujmy labirynt!